Dzisiejszy materiał będzie o kamieniu chodnikowym. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam na ten krótki materiał wideo. Kamień czerwony piaskowiec, żółty granit oraz łupek szarogłazowy. Posiadamy także inne kamienie jak piaskowiec biały oraz piaskowiec zielono-brązowy. Oferujemy także kamienie wielkopłytowe. Idealnie nadają się na szerokie ścieżki i aleje. Innym bardzo popularnym kamieniem na Mazurach jest mazurski kamień cięty. Dodatkowo oferujemy płytki kamienne w rozmiarach 30 lub 40 na 60. Występują one w wielu kolorach. Dodatkowo posiadamy ponad 20 rodzajów różnego rodzaju łupków, które zazwyczaj montowane są na klej lub zaprawę. Zapraszamy Was serdecznie. Centrum Kamieni KarGroup Ełk, Oracze 31C.